Witam kochani, pozdrawiam. Kochani, piękny, naprawdę piękny, chłodny wieczór mamy w Ohio. Dosłownie tak jak w Polsce, gdy jeszcze byłem nastolatkiem, gdy zanim wyjechałem, tak się zawsze fajnie na noc ochładzało. Kochani, kiedyś tego nie rozumiałem, ale teraz wytłumaczę wam pewną sprawę. Kochani, opowiadałem wam, jak to już było około 40 lat temu jeszcze w Polsce, zapukali do naszych drzwi świadkowie. Zapraszałem, przychodzili systematycznie przez kilka tygodni, raz w tygodniu. Tłumaczyli mi coś, czego nie za bardzo nawet widocznie rozumiałem. Imponowała mi ich znajomość Biblii, która okazuje się właśnie nie jest znajomością Biblii, ale manipulacją. <clears throat> Ale kochani, <clears throat> w końcu przyszedł ten dzień, w którym wykluczyli mnie, nie nadawałem się po prostu, aby zostać świadkiem Jehowy. Czyli kilkukrotnie zadali mi te same pytania. Zanim te same pytanie było mi zadane, chcieli mi coś wmówić. Oczywiście chcieli mnie pokierować, chcieli pokierować moim umysłem, moim sercem do właściwej odpowiedzi. Wyglądało to tak, więc teraz, Darku, posłuchaj. Ten świat się niedługo skończy, grzesznicy pójdą do piekła i Bóg tu na ziemi zrobi nowe życie. Niektórzy ludzie, niektórzy z nas pójdą do nieba, do Boga, niektórzy będą żyli tu na ziemi. Gdzie ty byś wolał? Ja powiedziałem im, wolałbym być z Bogiem w niebie. Zastanów się jeszcze raz. I wtedy mi tłumaczą, tu, gdzie dorastałeś. Czyż tu nie będzie lepiej? Tu, gdzie są twoi rodzice, gdzie dorastałeś, przyjaciele twoi, to i tamto. Oczywiście, no, przyjaciele, skoro nie będą świadkami Jehowy, <laughs> będą w piekle, czyli przyjaciół nie będzie. Rodzice też musieliby zostać świadkami inaczej, kochani, no wiecie, no wszystko masakra, no nie? I ja mówię, no do nieba, ja bym wolałbym być z Bogiem, z Jezusem. Jeszcze raz te same pytanie, już tam inne motywy mi chyba nasuwali, próbowali mnie przekonać. Może tak jak w tym dowcipie, że opony zimówki ci dołożymy. Kochani, Rozumiem teraz, jak psychologicznie świadkowie werbują niewolników. Kochani, oni sprawdzają ludzi, mentalność, czy oni się nadają na pachołków, że tak się wyrażę. Gdyż dla tych, którzy nie wiecie, 144 tysiące według Świadków Jehowy, o ile dobrze pamiętam, to jest ta elita Świadków Jehowy oczywiście, która idzie do nieba i to jest ten nowy rząd, a reszta to są pachołki, plebs, który będzie tutaj żył. I kochani, jeśli ktoś już powie, jeśli ktoś powie, wiesz, rzeczywiście, ja bym wolał żyć tu na ziemi, ta osoba już jest osobą związaną z tą ziemią, którą można formować jak tylko oni chcą. To jest osoba, która się nadaje na zniewolenie mózgu. Jeśli wybierasz te życie tu, czyli wciąż człowieczeństwo, nie starasz się być jak Chrystus, gdyż oni w ogóle tej nauki nie mają, oni tego w ogóle nie rozumieją, nie uczą. Niestety, kochani, oni nie wiedzą, na czym polega nowe narodzenie, nie wiedzą, że człowiek powinien przestać być tym, kim był. Jak najbardziej, kochani, oni zachowują się dobrze, większość z nich oczywiście, ponieważ, kochani, mieszkając jeszcze w Nowym Jorku, poznałem rodzinę świadków, którzy wódkę pili równą. Tak jeszcze żartuję, no kurczę, to fajnie, no. Prawdopodobnie dlatego, że Paweł napisał, nie bądźcie, nie upijajcie się winem, nie wspomniał o wódce, tak więc wódkę można pić. Tak więc, kochani, jeszcze raz, dlatego właśnie tak łatwo zniewolić ludzi, ponieważ oni już robią, to już jest psychologiczna gra. Ci naganiacze, którzy chodzą po domach, oni nawet tego nie rozumieją. Kochani, dlaczego mi to akurat teraz przyszło na myśl? Kilka dni temu pracowałem u kolejnych z moich klientów i przyszła grupa ludzi, która akurat wymieniała im drzwi. I jeden z nich zaczął coś opowiadać na temat chrześcijaństwa, na temat tego, jak źle jest. Po prostu czułem, że chce mi coś powiedzieć, ale kochani, to nie było chrześcijaństwo. To, co on wszystko mówił cały czas, ja uważam tak, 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 ja myślę to, to, to i to. Kochani, i to było tak zaprogramowane w nim. Ja nie wiedziałem nawet, Ja nie znam ich doktryn, nie wiem, czego oni uczą, ale ja nie wiem, czy Bóg mi to powiedział. Ja tak w myślach usłyszałem, on jest świadkiem Jehowy. Prawdopodobnie zapytałem się go, hej, do jakiego kościoła chodzisz? On powiedział, no, jestem świadkiem Jehowy. Kochani, gdy opowiedziałem im moje spotkanie z Chrystusem, od razu zostawili rozmowę ze mną obydwaj. Nie wiem, czy ten drugi, który mu pomagał, był świadkiem. Zostawili to, przestali słuchać i zaczęli pracować. Kilka jeszcze razy próbowałem. Na przykład powiedziałem im tak, powiedziałem jednemu z nich, zaczepiłem, gdy on wszedł do środka, do domu, ty wiesz, kiedyś miałem taką sytuację, że gdy sam jeszcze byłem w głupiej sekcie, też było: Boże, przyjdź, skończ te życie tutaj. Ale powiedziałem, ty ja wiesz, a co by było, gdyby Bóg skończył te życie wcześniej, gdy ja miałem problem z alkoholem, ja bym był przecież w piekle. Byłem na krawędzi alkoholizmu. Co z tego, że chodziłem do kościoła? Czyli mówię mu, słuchaj, Bóg mi powiedział, dlaczego jesteś samolubem, ty myślisz tylko o sobie, ty myślisz, że ja nie chcę zbawić jak największej ilości ludzi? W ogóle tego nie chciał słuchać. Ja muszę iść, ja muszę iść, ja muszę iść. Kochani, tak zmanipulowane myśli, cały czas go słyszę, słychać jak zaprogramowane komputery, zero serca dla Chrystusa, zero serca dla... W ogóle nie chcą się zmienić, nie chcą, nie rozumieją, co to jest, wam tłumaczę, narodzenie się na nowo i miłość do ludzi. W ogóle. Pozdrawiam wszystkich. Na razie.